Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem pokazać, w jaki sposób powinno wyglądać profesjonalne stanowisko do feedera bądź method feedera. W naszym przypadku bazą tego całego stanowiska jest siedzisko. W tej chwili modne są siedziska z obrotowym siedzeniem i z oparciem. Daje to duży komfort, duży komfort siedzenia i przede wszystkim wygodę, a także możliwość ustawienia się w różnych kątach w zależności od tego, jak mamy ustawioną wędkę. Następnym bardzo ważnym elementem jest boczna półka. Boczna półka, na której możemy sobie położyć pelety, zanętę, przynętę i wszystko to, co potrzebujemy podczas naszego łowienia. Dobrze, jeżeli taka półka, tak jak w naszym przypadku, ma parawan. Ten parawan chroni nasze przynęty i zanęty zarówno przed słońcem, jak i przed deszczem. Sama półka, czym większa, tym lepsza. Wiadomo, większa powierzchnia półki, możemy zmieścić więcej sprzętu, a zwłaszcza podczas zawodów nie ma czasu, żeby szukać wszystkiego po torbach. Lubimy mieć oczywiście wszystko pod ręką. Dalej, siatka. Siatka powinna znajdować się z lewej strony bądź na środku, żeby złowioną rybę wygodnie wrzucić, wrzucić do środka. Powinna być na tyle dobrze rozwinięta, żeby ta ryba nie została uderzona podczas wrzucania do siatki. W związku z tym ten uchwyt powinien być solidnie umieszczony, a siatka zamontowana pod odpowiednim kątem. Bardzo ważnym elementem wyposażenia jest również ramię. Ramię, które podtrzymuje nam wędkę pod właściwym kątem, zarówno w stosunku do jeziora, jak i w stosunku góra-dół. Ramię takie powinno być zakończone, zakończone odpowiednim grzebieniem. Jeżeli łowimy na feedera, ten grzebień powinien mieć stosunkowo gęste, gęste zęby, gęste otwory, żeby można było napiąć żyłkę bez ruszania kołowrotkiem. Oczywiście z drugiej strony Z drugiej strony powinniśmy mieć zamontowany uchwyt, najlepiej neoprenowy. Na tym uchwycie swobodnie opieramy sobie, sobie wędkę. Oczywiście łowiąc na metodę musimy pilnować wędki, gdyż z takiej podpórki ryba bardzo łatwo ściągnie wędkę. Natomiast jeżeli podczas zawodów pilnujemy cały czas wędki, nie ma takiego, takiego zagrożenia.
Z drugiej strony mamy uchwyt na, na przynęty. Tutaj mamy takie przynęty, które używamy szybko, dużo, często zakładamy. Ja trzymam jeszcze też różnego rodzaju atomiksy, jeżeli chcemy spryskać naszą, naszą przynętę, nasz, nasz koszyk, to właśnie z tej strony to jest taka dodatkowa półeczka robocza, która służy nam na najczęściej używane akcesoria. Jeżeli chodzi o dodatkowe wyposażenie, warto zabrać ze sobą wiaderko do, do nabierania wody. Często się zdarza, że siedzimy na, na, na pomoście, gdzie ta woda jest niedostępna. To wiaderko jest na sznurku, w związku z tym bardzo łatwo nabrać nią wody. Jeżeli łowimy na metodę, możemy też zabrać pojemnik do namaczania peletu. On bardzo mocno ułatwia nam wykonanie tej czynności, a dodatkowo zajmuje bardzo mało miejsca. Oczywiście wiadro, wiadro z wodą to jest nieodzowny element. Zawsze ryby wydzielają jakiś śluz, czyste ręce poprawiają nam komfort łowienia. Robimy to wszystko łatwiej, brudne ręce nigdy nie pomagają. Ostatnim elementem jest ręcznik, żeby te ręce wysuszyć, żeby palce zawsze były sprawne, gotowe do wykonania najbardziej precyzyjnych czynności.